Dzisiaj nagrywam z Filipem, bo to przede wszystkim o nim dzisiaj jest ten film. Ok, także dzisiaj em, nagrywam dla Was kolejną część w sumie takich update'ów comiesięcznych, co tam się zmieniło, co nowego pokazał Filip, który właśnie ciągnie mi firankę. Właśnie dzisiaj przychodzę znowu z takim trzymiesięcznym update'em, bo ja tak mniej więcej to, no staram się to po prostu y, na takie trzymiesięczne aktualizacje robić. Ostatnio był miesiąc pierwszy, drugi, trzeci, dzisiaj będzie czwarty, piąty, szósty, bo mały właśnie skończył sześć miesięcy. A Filipek chciał Was serdecznie zaprosić do zostawienia pytanek w komentarzach. Właśnie on to mówi, tylko ja tłumaczę. <laughs> Zostawienia pytanek do nas, zostawienia pytanek do Was, do nas w komentarzach, bo chcielibyśmy nagrać w najbliższym czasie Q and A. Już kilka pytań mamy z ostatniego filmu, ale chciałabym jeszcze więcej, żeby po prostu ten filmik nie trwał pięciu sekund, tylko dłużej. Dlatego serdecznie zapraszam Was do zostawienia pytanek i Filip też serdecznie Was do tego zaprasza. Jakiekolwiek pytania z jakichkolwiek dziedzin odpowiemy na wszystko. <laughs> Ok, mam tutaj na kartce zapisane wszystko, co nowego pokazał i co nowego robił w ostatnich trzech miesiącach. Ok, także zacznijmy od czwartego miesiąca. W czwartym miesiącu pierwszą rzeczą, którą nową pokazał, to było takie konkretne gaworzenie. Ja to sobie tutaj zapisałam, bo po prostu na początku mówił takie dwuzgłos-, dwugłoskowe, dwu, nie, dwu, dwuliterowe jakby te takie gaworzenia, albo jednoliterowe. Teraz zaczął już takie trzyliterowe nawet. No i tutaj sobie zapisałam a, agu, gue, później le, b i ble. <laughs> Także takie właśnie zaczął nowe swoje słówka wprowadzać. I ja tutaj też mam dla Was filmik, jak to mniej więcej wyglądało. Także tak to właśnie um, tutaj jest i wygląda. Ok, kolejną rzeczą, którą pokazał nową, y, która już nie jest taka typowo y, pod względem językowym, ale bardziej ruchowym, to jest takie przewracanie się z pleców na bok i z boku na plecy. I to bardzo y, z jednej strony było przełomowe, ale z drugiej bardzo utrudniło nam y, wiele rzeczy <laughs> z tego względu, że przede wszystkim Jak się go kładło spać do łóżeczka w pewnym momencie, on po prostu zawsze, zawsze jak go kładłam spać i on zasypiał sam, to wyglądało to tak, że on po prostu się, jak go kładłam i on sobie leżał na tym boczku i zasypiał. Teraz on wtedy w sumie, w, w tym czwartym miesiącu, on zaczął po prostu już się z tego boczku na plecy przewracać i już miał to gdzieś, nie szedł spać. No i niestety taki spoiler, później było jeszcze gorzej. <laughs> Także no, w tym czwartym miesiącu już zaczęło być cięższe usypianie go zdecydowanie. I ostatnią rzeczą, którą nową pokazał w czwartym miesiącu, to było podnoszenie pupy. I e, u mnie tutaj wszyscy mówią, że on robi mostki. Po prostu e, odbija się na nogach, jak leżał, odbijał się na nogach i wtedy podnosił pupę. Także teraz e, piąty miesiąc. W piątym miesiącu pierwszą rzeczą, która była taka właśnie też ruchowa, to jest już takie konkretne obracanie się z boku na plecy, no i z brzuszka na plecy. Także no już wtedy było zupełnie ciężko go usypiać tak, żeby zasypiał samemu, bo po prostu jak się go kładło do łóżeczka, no to on się obracał na brzuszek, no i sobie tak leżał na brzuszku. Jeszcze gorzej, jak w ogóle zjadł, to później jeszcze wymiotował w tym łóżeczku, jak się położył na, ty, na brzuchu i już po prostu makabra. Także no teraz jesteśmy na takim etapie, że on niestety, ale zasypia na rękach, odkłada się go i tak to jest właśnie, no bo on po prostu nie zaśnie, jak się go położy tak samemu w łóżeczku, bo on <laughs> po prostu się obróci na brzuch, no i sobie tak leży na brzuchu. A jeszcze gorzej teraz w ogóle, bo wsadza sobie nóżki w barierki. On się tak obraca się i na brzuch, i na plecy, i dookoła siebie i po prostu no to jest takie, że no nie ma szans, żeby zasnął sam, bo on nie zasypia, on po prostu się bawi wtedy. I kolejna rzecz w piątym miesiącu, taka dość ważna, to jest zaczynanie jedzenia i on, o tym już było kilka filmów, mówiłam o tym w innych filmach, że karmi, karmię go, zaczęłam go karmić posiłkami, pokarmami stałymi. No i wtedy właśnie, czyli na początku piątego miesiąca, czyli po ukończeniu czwartego miesiąca, zaczął jeść posiłki stałe, pokarmy, inne jedzonka niż mleko. I teraz uwaga, taka dość ważna rzecz, którą zaczął w piątym miesiącu pokazywać, to jest takie początki raczkowania, można powiedzieć. Po prostu jak się go położyło, jak się go położyło na brzuchu, to on kładł, to on tak jakby zawsze, wiecie, głowę dziecko podnosi do góry, on ją kładł na, na tym, tam gdzie leżał. <laughs> I teraz ruszam moją karteczką, żeby Wam pokazać, jak to właśnie jest. Także no naprawdę to było dla mnie takie aż przerażające, jak, jak, jak on tak szybko rośnie. Także tak, początki raczkowania już wtedy się zaczęły. A teraz przejdźmy już do szóstego miesiąca. I tutaj jak już zaczął tak właśnie raczkować, to kolejnym takim etapem, rzeczą, którą zaczął pokazywać, to było siedzenie z podtrzymaniem, ale to było podtrzymanie takie, że on sam się podtrzymywał. Czyli jak był na przykład w wózku, jak był w tym krzesełku do karmienia, jak sobie po prostu siedział gdziekolwiek, to podtrzymuje się w jakiejś poręczy czegoś i sobie tak siedzi. Niekiedy też się tak podpiera ręką podłoże i tak sobie siedzi. No i jak to już zaczęło być takie konkretne siedzenie, jak zaczął tak raczkować, to ym, teraz taka kontrowersyjna rzecz, którą zrobiliśmy e, i może wielu z Was się ona nie spodoba, to jest to, że wsadzaliśmy do, go do chodzika. Zaczęliśmy go wsadzać do chodzika w szóstym miesiącu. To może być właśnie dla niektórych takie straszne i złe i w ogóle, bo y, ogólnie są zwolennicy i są ci, którzy są przeciwko chodzikom ogólnie u dzieci, a tym bardziej u takich małych dzieci. My oczywiście go nie wsadzamy do chodzika na długi, długi czas. On siedzi w chodziku mniej więcej pięć minut dziennie i to jeszcze rozłożone na dwa razy, tak mniej więcej, rano i wieczorem po prostu, żeby się zmęczył przed, yy, przed, <laughs> przed drzemkami. Także no właśnie tak to wygląda. My go wsadzamy do tego chodzika, on się tam mega, mega dobrze czuje. To nie jest tak, że on tam płacze i my go zmuszamy do tego, żeby on tam siedział. On tam po prostu sobie siedzi i chce tam siedzieć i podoba mu się to. Więc to jest kolejna rzecz, którą zrobiliśmy, którą zaczął pokazywać i robić w szóstym miesiącu. Kolejna rzecz to jest coś takiego, że zaczął sięgać do rzeczy, które chciałby, które by chciał po prostu. Ja to zauważyłam przede wszystkim na butelce z piciem. Jak zobaczy po prostu butelkę z soczkiem, z wodą stojącą gdzieś tam i widzi ją, albo na przykład arbuza, on uwielbia arbuza i jak widzi po prostu te rzeczy, to sięga do nich rączką i się tak nachyla. Także tak zaczął to pokazywać, no i to jest już dla nas duże ułatwienie, żebyśmy wiedzieli, co on chce. Kolejna rzecz, którą zaczął pokazywać, którą zaczął robić, to są już właśnie z tych takich rzeczy bardziej <laughs> em, społecznych, językowych, to zaczął piszczeć, strasznie piszczeć. On po prostu siedzi sobie i zaczyna piszczeć. To na początku myślałam, że on płacze, ale to nie jest płacz, bo on, jemu to jakoś nic mu nie przeszkadza, nie ma żadnych problemów, tylko po prostu zaczyna piszczeć, bo on odkrywa swoje y, wokalne, <laughs> nie no, po prostu odgry-, odkrywa to, jak dużą rozpiętość głosu ma, co potrafi zrobić z tym głosem, modulu-, modulować ten głos zaczyna i wszystko, także Zaczął właśnie piszczeć. I kolejną rzeczą to jest, ja to sobie napisałam, coraz więcej słów. Zaczął po prostu coraz to więcej różnych takich, jak widzicie właśnie, zaczął coraz to więcej pokazywać różnych e, słówek takich swoich, gaworzeń, nowe literki i tak dalej. Także tak, to jest właśnie nasz syn. <laughs> I kolejna rzecz właśnie z tych takich um, odkrywania swojego głosu, to zaczął robić jak autko, czyli tak zaczął robić właśnie. I ostatnia rzecz, którą zaczął w szóstym miesiącu, to jest trzymanie sobie samemu butelki. I wiadomo, że to się tak nie zaczęło, że on nagle zaczął same, sobie sam trzymać butelkę i to było takie świetne i od razu mu to wyszło. Tylko po prostu to było takie coś, to było takie coś, że on po prostu starał się sam na początku trzymać tą butelkę. I jak my mu trzymaliśmy butelkę, to najpierw wyrzucał naszą rękę i trzymał sobie sam, później dwoma rączkami i teraz jest na etapie takim, że już jest w stanie, wiadomo, że raz na jakiś czas ta butelka mu wyleci z tych rąk, bo to jednak nie jest tak, że on od razu zacznie już wszystko umieć, ale zaczął po prostu, ale zaczął po prostu y, trzymać tą butelkę i już teraz nawet potrafi sobie ją wyciągnąć z buzi i y, z powrotem ją do tej buzi wsadzić. Wiadomo, że nie zawsze mu wyjdzie i niekiedy mu poleci ta butelka, szczególnie jak jest tam dużo tego picia, y, ale y, już jest w stanie sobie sam butelkę do buzi włożyć i ją z tej buzi wyciągnąć. Także wiadomo, że trzeba go przy tym pilnować, bo może się tam zachłysnąć i wtedy nie będzie umiał sobie na szybko wyciągnąć tej butelki, ale jednak potrafi sam sobie radzić. Także jestem z niego dumna. To jest wszystko, co mały zaczął pokazywać w tych ostatnich miesiącach. Jestem naprawdę z niego dumna, że tyle potrafi już. Tyle potrafi. Aha! Potrafi też ciągnąć za włosy, jak widzicie. Także to jest kolejna rzecz. Dlatego ja większość czasu po prostu mam te włosy spięte. Także tak, to jest wszystko, jeśli chodzi o ten film. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie go, do tego, że dotrwaliście do tego momentu. Mimo małego tutaj z nami cały czas. <laughs> Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Zapraszamy do zostawienia łapeczki w górę, jeśli Wam się filmik spodobał, i do subskrypcji naszego kanału, mojego kanału, małego kanału, bo w sumie małego też jest na tym kanale dużo, <laughs> żebyście zostali z nami na dłużej i dalej nas oglądali i wspierali naszą działalność, moją działalność tutaj. Tak, to jest wszystko. Życzymy Wam miłego tygodnia i pa pa! Pa, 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 pa.